Hej, witajcie gdzieś nad wodą. Jest sobota, 8 listopada, godzina 7 z minutami. Ja wracam po 3 tygodniach na jeziorko. Powiem tak, no to już jest najlepszy okres na szczupajki, ale kilku dni utrzymuje się bardzo wysoka temperatura, około 14 stopni, także jeżeli chodzi o listopad, to jest naprawdę, naprawdę bardzo ciepło. Jest godzina chwila po siódmej. Startowałem około 6 rano i wtedy już było 14 stopni. Tak czy inaczej jest bardzo, ale to bardzo ciepło. Dobra. No, ja dzisiaj po prostu będę za białą rybę.
A teraz zobaczycie, na co biorą szczupaki w listopadzie.
No słuchajcie, jest po 10, no kompletnie żadnego brania jeszcze nie było. Także myślę, że to będzie chyba słuszna decyzja. Może już za późno, może nie, nie wiem. W każdym razie jeszcze rano jakieś tam chyba obcierki, jeszcze rano jakieś tam obcierki były, bo widać były jakieś tam ruchy na szczytówce, że jakaś tam ryba gdzieś jest w okolicy przynęt, ale niestety no nie zakończyło się to braniem. Więc w tej chwili już można powiedzieć, że spinning mam złożony i za chwilę przejdę się dookoła jeziorka. Wiaterek się ruszył i tak jak widzicie na wodzie jest mnóstwo, mnóstwo liści. Więc to spinningowanie nie będzie też proste. Tak czy inaczej za chwilę pozwijam wędki federowe i karpiówkę. Zostawię je tutaj po prostu i tyle, żeby nie były w wodzie. Może jeszcze spróbuję później, zobaczę. Ale na tą chwilę przejdę się dookoła jeziora ze spinningiem. Słuchajcie, piękny strzał, ale znowu tylko w ogonek. Niestety. I strzał, i siedzi, ale też taki maluszek, kapiszonek. Zobaczcie, potężna przynęta, a rybka taka maluteńka. No, jakieś z 50. No, fajna rybka. Ładnie na wizji dziabnęła. Buźkę i do wody.
Nie wiem, czy to ten sam, co uderzył wcześniej i uciął mi ogonek. Tamten to był zdecydowanie mocniejszy, mocniejszy strzał. No cóż, jedziemy dalej. Białoryb nie chce, a jednak pajki tutaj coś się dzieje. Ach, był, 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 puknął. To powiem wam, kurde, 3 puknięcia. Jedna rybka, fajnie. No i słuchajcie, jest. No i ten już taki chyba bardziej słuszny. Na ładnego jerka. No powiem tak, 77,5, 77. Pięknie miarka wskazuje na 7,7. Zobaczcie, no. Jednak pajkowanie było lepsze dzisiaj. Trzeba było od rana szczupajków szukać. Dobra, buźka i do wody. Jest. Pięknie. A oto przynęta, na którą się skusił piękny 77 cm pajk. Szczupajk. No i słuchajcie, jest kolejna ryba. Znowu na tego jerka. Tym razem już myślę, że mniejszy, ale ładnie dupnął chociaż.
Idzie nam, idzie nam. Jeszcze nie wiem. O, maluszek, maluszek, maluszek. Oj, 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 jaki maluszek. Zobaczymy. Zobaczcie na takiego dużego dżerka. Taki mały wariatek. Trzecia rybka dzisiaj. Nie wiem, czy z rana miała taki apetyt, ale nieważne. Dobra. Wrócę na swoją miejscówkę. Spakuję ten. Ale co dzisiaj spławów tutaj było, to po prostu wow. I słuchajcie, kolejny, kolejny kurde ogonek urwany. Ja pierdzielę, nie wierzę. <laughs> Niebieski ogonek urwany. Seledynowy ogonek urwany. No trudno. Ale te ryby dzisiaj tak czy inaczej są aktywne, no. Obawiałem się tego, że tu też tak bliżej południa nic się nie będzie działo. A tu widzicie, trzy wyjęte, trzy brania. Naprawdę nie spodziewałem się. Ale liczyłem na to. Jednak ten białoryb nie chce. Ale pajki zechciały. Tydzień temu zakończyłem na zero. Mimo czterech brań, ale po prostu wtedy tylko ryby brały delikatnie. Tylko ogonki. I to powiem wam tak, nie urywały nawet, tylko tyle, że po prostu te ogonki były zaznaczone. O kurwa, słuchajcie, ale była ryba. Nie wpiął się, nie wiem, nie uciął mi nic, ale powiem wam, że odpalił mi sprzęgło i się spiął po chwili. Wow. Oj, to był kurwa kolos. Powiem wam, to był szczupajk. Uf. Niesamowite. Wow. Szkoda, że tak słabo trafił.
Ogon zmaltretowany, ale to nic. Szlak. No szkoda. Kolejny dzisiaj. Kurde no. Może to. Jest rybka, ale znowu mała taka. Czwarty dzisiaj. To co duże, to spadło. No trzeci taki sam. 50, 50 plus może no. Zawsze to coś, ale...
Po nagraniu podsumowania i pożegnania się z Wami postanowiłem rzucić jeszcze kilka razy. Zobaczcie, co się wtedy stało.
Słuchajcie, jest ryba, ale duża ryba. Jest na pewno duża ryba, bo zobaczcie. Jest duża ryba. Dupnął w końcu. Pod słońce nic nie widzę. No nie mów, że się spierdolił. Ty, no spiął się. Ale chociaż na filmie widać, że to była duża ryba.
Nawiązując do tematu, na co biorą szczupaki w listopadzie, powiem krótko. Na wszystko.
No słuchajcie, kończę pomału. No, całkiem dobry dzionek. No bo powiedzmy, że chwilę po 10 przesiadłem się na spinning. Jest godzina w tej chwili około 14. Więc w 4 godziny wyjąłem 4 ryby. 3 to takie małe, tam 50 plus. I jednego fajnego, taki 77 cm, no to już można powiedzieć fajna ryba. Do tego obcięły mi 3 ogony, czyli to już jest 7 brań. No i plus jeszcze miałem przepiękną rybę, Na haku przez no 4-5 sekund może. Powiem wam tak, ta 70, no to tak sprzęgło tutaj mi lekko ruszyła delikatnie przy brzegu, a tam po strzale po prostu od razu było wycie sprzęgła. Szkoda, że tego nie udało się nagrać, ale to było niesamowite. To była duża ryba. No cóż, tak czy inaczej było super, temperatura jest rewelacja w tej chwili, myślę, że nawet około 17 stopni, ale już starczy na dzisiaj. Białoryb kompletnie nie bierze. Do 10 siedziałem tam praktycznie, jakieś delikatne obcierki, nic, tam kolega siedział obok, też absolutnie nic, tam jeszcze jeden facet dalej siedział i też nic. Także jeżeli chodzi o białoryb, to aktywność znacząca, bo powiem tak, spławów to ze 20 co najmniej było, no ale jeżeli chodzi o brania białorybu, no to po prostu lipa. Mile Państwo, lipa. Natomiast jeżeli chodzi o szczupajki, no to było tutaj już dużo, dużo, dużo lepiej. Dobra. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!